Ne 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 ne.
Witajcie kochani bardzo serdecznie w cotygodniowym spotkaniu z okazji The Bad Batch, ponieważ nadszedł czas na kolejny już odcinek naszego pierwszego sezonu, tym razem odcinek siódmy o tytule Battle Scars. I standardowo, tak jak zawsze co tydzień przypominam, recenzja najpierw bardzo króciutka, bezspoilerowa dla tych, którzy jeszcze nie oglądali, potem dłuższy wywód, powiedzmy um, spoilerowy z przekonaniami, odczuciami i tak dalej dotyczący odcinka. I trzy podstawowe zasady. Po pierwsze, ja Clone Warsy dawno temu oglądałem, więc za dobrze niektórych rzeczy nie pamiętam, więc jeżeli coś przeoczę, to bardzo was serdecznie proszę, dajcie mi znać w komentarzach. Po drugie, um, bardzo, bardzo serdecznie proszę, jeżeli piszecie spoilery, to wykropkujcie je, żeby ci, którzy jeszcze nie oglądali, żeby się na nie nie nadziali, po prostu, bądźmy uprzejmi dla siebie. A po trzecie, kultura osobista w komentarzach, ale jak co tydzień i tak powtarzam to trochę dla formalności, ponieważ dajecie sobie z tym radę rewelacyjnie, bardzo mnie cieszy poziom dyskusji w komentarzach i dziękuję wam bardzo serdecznie, że się w to angażujecie. I przejdźmy oczywiście do omawiania odcinka. I dzisiaj recenzja bezspoilerowa będzie bardzo, bardzo krótka, moi drodzy, a ponieważ mogę to podsumować tak naprawdę jednym odgłosem. A mianowicie to była puszka piwa w piątkowy wieczór otwierana z czystą przyjemnością, ponieważ tak dobry odcinek dostaliśmy. Powraca nam pewien stary znajomy, bardzo stary znajomy, znaczy może nie bardzo znany, stary, ale znany znajomy. E, całość fabuły jest naprawdę dobrze poprowadzona, budowa atmosfery, wygląd tego odcinka, a muzyka, prowadzenie bohaterów, no coś absolutnie rewelacyjnego. Kolejny dowód na to, że kiedy przedłużymy nieco czas, ponieważ odcinek trwa dwadzieścia cztery minuty samej akcji, um, to wtedy dostajemy rewelacyjne rezultaty. Więc ja, czy to jest najlepszy odcinek tego sezonu? Na pewno jest to topka. Musiałbym mocno porównać z innymi odcinkami, ale stwierdzam zdecydowanie, że jest to naprawdę, naprawdę wysoki poziom. Więc teraz przejdźmy do kwestii spoilerowej. Ja sobie tylko pozwolę sobie trochę napić się tego piwa. Mam nadzieję, że nie, YouTube mnie nie ściągnie za to, że e, spożywam alkohol o niskim procencie e, podczas nagrywania, ale dobra, przejdźmy do postaci, do tego, co się działo. I zacznijmy od rzeczy, która, której nie byłem nie tyle fanem, co w ogóle na nią nie czekałem, a mianowicie powrót Rexa, który zachwycił mnie w zupełności i całkowicie się tego nie spodziewałem. Po pierwsze, Rex jest postacią, którą widzieliśmy w poprzednim odcinku, a, no na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, tak, no bo mówi, że siostry Martinez dały mi cynka, więc was znalazłem i tak dalej. Bardzo mi się podoba to, że ta postać, która się pojawiła, to nie jest Bail Organa, to nie jest Ahsoka Tano czy ktokolwiek inny, Eee, tylko po prostu szybkie rozwiązanie tego wątku. W poprzednim odcinku był ktoś tajemniczy, bum, pojawia się Rex, który sensownie w tym wszystkim pasuje, który nie to, że ej chłopaki, chodźcie do rebelii, czy tam do republiki i tak dalej, tylko dobra, mieliśmy wspólną zabawę i tyle, dziękuję. E, to mi się bardzo podoba. Generalnie to, że on jest taką epizodyczną postacią, jak został wprowadzony, świetne. Druga sprawa, autentyczny ból w jego głosie. Całe, cały postura, zachowanie Rexa, kolesia, który nie tyle, nie tylko przeżył wojnę klonów, ale widział ich zakończenie, to najbardziej ciemne, najbardziej mroczne, widać po nim ten ból. Tą różnicę między nim a The Bad Batchem, gdzie Hunter jest powiedzmy trochę zaginiony, trochę zagubiony w tym świecie i jeszcze do końca nie wie, co jest dobre dla jego y, składu. E, a Rex doskonale to wie. I to jest rewelacyjne, jak oni na końcu rozmawiają, jak to wszystko się prezentuje. Scena w kantynie, kiedy Rex dowiaduje się, że oni mają nadal te chipy w głowie, jest świetna, bo widać ten jego taki instynkt, takie od, od razu odczucie, że nieważne, że to są przyjaciele, mogą być zagrożeniem, ta jego trauma, takie P T S D można by powiedzieć. Naprawdę niesamowicie mi się to podoba. Rex jest tutaj cudowny. Druga sprawa, em, cała kwestia... Cała kwestia z Wreckerem, który w końcu nie wytrzymuje ze swoją, powiedzmy, migreną i, i zaczyna cała rzecz. E, oczywiście standardowy motyw, że ten największe zagrożenie, powiedzmy, się buntuje, ale to, jak zostało to poprowadzone, w lekkim stylu, powiedzmy, obcego, wyszukiwaniu, polowaniu na tą omegę, graniu muzyką, cieniami, oświetleniem, poruszaniem się po lokacjach, naprawdę coś rewelacyjnego. Ten moment, gdzie w finale Wrecker już myślimy, że on się jednak przemoże, a on nie. To jest rewelacyjne, bo ja się bałem, że on pod koniec, a nie, Omega, dobra, słuchaj, ty jesteś moją tam przyjaciółką, ja ci nic nie zrobię. Nie, on do samego końca walczył z tym chipem, ale mu się nie udawało. I jego ból relacji z Omegą, nawet na początku, kiedy idą sobie na te kuleczki e, jakieś tam cukrowe, czy cokolwiek to jest, i na samym końcu, kiedy ona się z nim częstuje, absolutnie rewelacyjne. No i nie będę w żaden sposób oryginalny, jeżeli powiem, że znów Omega jest cudownym dzieckiem. Znaczy się, nie wiem jakim cudem, nie wiem jak to jest możliwe, naprawdę jestem zachwycony, że ona jest tym dzieckiem. Z jednej strony widzimy, że ona się uczy, jak na przykład tłumaczy z tego, co Tech mówi na Huntera, że no już jest prawie skończone, zaczyna wyczuwać tych innych członków zespołu, zaczyna rozumieć, jak oni działają i, i ten taki chwilowy przerażenie w jej oczach, że nie to, że Wrecker jej zrobi krzywdę, tylko że jej przyjaciel chce jej zrobić krzywdę. Jestem absolutnie zachwycony, jak to jest poprowadzone, jak to zostało zaprezentowane. Kolejna rzecz. Bracca, czyli planeta z początku Jedi Fallen Order. Mam nadzieję, że teraz nie popełniam gafy, ale jestem przekonany po stroju tych robotników i, i po ogólnie opisie planety i po nazwie, jeżeli dobrze pamiętam, to jest ta sama z, co z Jedi Fallen Order. Jest prześliczna, matko, jaki ten serial jest cudownie śliczny. Po prostu te rysowane krajobrazy, duże horyzonty, przechodzenie przez te venatory, no po prostu zachwycające. Śliczne, cudowne, naprawdę, nawet już ta znana kantyna Cis Seed, która widzimy na początku, a, która też jest śliczna i, i przecudowna. Naprawdę ten serial jest śliczny, no i jest przepiękny i jakby nie, nie porównuję go do innych, bo, bo to jakby jest rozwój technologii, więc nie o to absolutnie chodzi. Ale oświetlenie, dobór tego wszystkiego, no ja jestem zachwycony. Kolejna rzecz, muzyka. Nie, zapada- nie zapadająca w pamięć, to nie jest tak, że mamy tu jakieś motywy muzyczne, które um, są jakoś odkrywcze, zapadające w pamięć, tak jak Marsz Imperialny czy coś w tym stylu, ale to, kiedy w danym momencie muzyka ma być i w to, kiedy jej nie ma, kiedy mamy ściganie tej Omegi, mamy budowanie napięcia, kiedy przechodzimy przez to złomowisko, mamy po prostu muzykę, gdzie czekamy tylko, aż zaraz jakiś taki kłębek słomy przebiegnie, przeleci nam przez drogę. Wszystko jest świetnie dograne, no naprawdę jestem zachwycony i z drugiej strony, wtedy, kiedy nie trzeba, muzyka nie jest obecna. Na przykład, kiedy nasi e, bohaterowie w, wyskakują nad przestrzeni nad braką, jest cisza. Mi się to strasznie podoba, bo nie musi się cały czas coś dziać, nie musi być cała jakaś muzyczka w tle, cokolwiek, tylko w momentach jest to wyciszenie, które jest naprawdę, naprawdę e, rewelacyjne. I zakończenie, które wskazuje nam na to, że Imperium gdzieś tam dostanie cynka. Fakt, to jest ok, kontynuacja, prawdopodobnie teraz wjedzie Crosshair. E, to, że nasi Bad Batchowcy nie mają już chipów i wątek jakby powiedzmy Wreckera zostaje zakończony, bardzo mi się to podoba. Dobrze, że to nie było kontynuowane, znaczy to, to w dobrym momencie było zakończone. Um, I naprawdę próbuję teraz sobie, nie wiem, przypomnieć, czy cokolwiek jest w tym odcinku coś, co by mi się nie spodobało, ale nie ma. Na, nawet durnowata mała scenka na początku, ten dobry heist, gdzie oni już zbierają tą nagrodę i oddają tego jaszczurka i potem znowu rozmawiają z tą Trandoszanką i widać, że powoli się uczą tego zawodu swojego nowego. E, znowu mamy spotkanie z tymi typowymi ziomeczkami w kantynie, którzy są, naprawdę ich uwielbiam. Tu wszystko się zgrywa i po raz kolejny mamy dowód na to, że jak damy trochę więcej czasu, że jak damy odpowiednich ludzi do roboty, to da się zrobić rewelacyjne rzeczy. I osobami, które naprawdę zyskują specjalne serce w moim miejscu, jest Saul Ruiz, który jest reżyserem tego odcinka. On wcześniej też reżyserował niektóre rzeczy, ale w tym odcinku naprawdę mi się spodobał. Jennifer Corbett, która napisała scenariusz i odpowiedzialny za story editor, czyli, nie wiem, odpowiedzialna osoba za edycję historii, Matt Michnovetz. Ta trójka jest dla mnie rewelacyjna. Tam Dave Filoni niby markuje, powiedzmy, daje, nadaje, że on jest odpowiedzialny za cały ten serial, ale ci ludzie, którzy są odpowiedzialni za każdy odcinek po kolei i jeszcze inni, którzy reżyserowali poprzednie, sprawiają, że jestem zachwycony. Naprawdę, no czekajcie, aż muszę się napić z wrażenia. Bo dostajemy odcinek, który jest piękny, który jest śliczny pod względem wizualnym, muzycznym, akcji, natężenia tej akcji, fabularnie, rozwoju bohaterami, rozwoju między bohaterami. Jestem zachwycony. To jest poziom Wow, naprawdę rewelacyjny. Cieszy mnie to niezmiernie, podoba mi się to niezmiernie i niech to idzie w tą stronę. Niech teraz, kiedy już zamknęliśmy wątek chipów, teraz prawdopodobnie wjedzie Crosshair, wjedzie Imperium, Polowanko i tak dalej, i tak dalej. I ja jestem na tym jak najbardziej. I, i niech, tylko niech Bad Batch będzie bardziej, znaczy niech jak najdłużej będą nieprzekonani, gdzieś tam się będą wahać, Omegi nie pośpieszajmy. Ja jestem zachwycony, dawajcie mi więcej, po prostu... Gdyby to było na Netflixie, już bym połykał następne odcinki w ciemno, naprawdę. Ja jestem zachwycony, mam nadzieję, że też wam się podobało, bo dla mnie, znaczy dla mnie, dla mnie był rewelacyjny odcinek, dziękuję, koniec, na tyle. Więc ja wracam do swojego piwka, do odpoczywania w piątkowy wieczór. Dziękuję wam bardzo serdecznie, moi drodzy, za dzisiejsze spotkanie. Mam nadzieję, że wam się podobało chociaż trochę tak jak mi i że również będziecie, mieliście trochę radości z tego odcinka. A na razie dziękuję wam bardzo serdecznie, do zobaczenia wkrótce w następnych materiałach i jak zawsze niech moc będzie z wami. Na razie, cześć!